A tutaj jesteśmy na naszej chyba najszybciej, znaczy nawet nie chyba, najszybciej rosnącej mieszance. Nazywa się nieprzypadkowo Top Tempo, tak? I w swoim składzie ma festulolium w typie życica, życicę wielokwiatową i życicę westerwolską. Dobra, to powiedz nam, Miłosz, dlaczego taki skład?
Stoimy, ja akurat mam metr...
No jest początek maja, nie?
Tak, ja mam 1,80 m, równiutkie i można popatrzeć, dokąd te trawy są. Jeżeli chodzi o Top Tempo, głównie mamy trawy bez udziału motylkowatych, także tutaj też przy dobrym nawożeniu, przy wodzie naprawdę ten plon możemy budować potężny, bardzo szybki odrost w bardzo krótkim czasie. Mieszanka też oczywiście nadaje się do podsiewów z tego względu.
A, tak.
Tutaj akurat na początku, tak jak stoimy, widać, no, jaka jest, powiedzmy, potężna. Tam dalej, no tak jak sam widzisz, ona się już po prostu nawet kładzie, tak? Już jest tyle tej masy. Myślę, że tutaj naprawdę, gdybyśmy wjechali z tym plonem na wagę, to wielu, wielu z dzisiejszych rolników, którzy przyjechali na dzisiejsze pokazy, na nasze dzisiejsze małe szkolenie, no by się naprawdę zdziwiło.
No.